Cześć, witam Was w kolejnym materiale poświęconym ciekawym różnym mitom strzeleckim. Jednym z takich rzeczy, które cały czas w środowisku gdzieś tam się przewijają, wracają przy różnych okazjach, przy różnej broni, mniejszej, większej, strzelającej małym nabojem, średnim, dużym, jest właśnie swobodnie pływająca lufa, czyli taki mit, że lufa musi być zamocowana w broni tak, żeby niczego nie dotykała i wtedy broń będzie najcelniejsza na świecie. Zaraz Wam pokażę, co my zrobimy w związku z tym, żeby troszeczkę rozjaśnić ten temat. Natomiast powiem też, co może tutaj wpływać na wyniki tego doświadczenia, czyli generalnie teraz tak. Broń małokalibrowa, czyli użyjemy akurat, zaraz powiem czego, strzelającego nabojem dwadzieścia dwa L R, może dać zupełnie inny rezultat niż broń strzelająca silnym nabojem centralnego zapłonu, powiedzmy, czyli jakieś tam powiedzmy trzysta osiem, czy coś w tym stylu. Dlaczego tak? Dlatego tak, że inne są drgania, inna jest siła po prostu tych drgań lufy w czasie strzału w broni małokalibrowej i w broni strzelającej nabojami silniejszymi. Także ten efekt może być zwielokrotniony, jeżeli występuje wpływ na celność przy broni strzelającej innym nabojem. Natomiast z racji tego, że bardzo, bardzo, bardzo fajnie jesteśmy w stanie zorganizować sobie punkt podparcia w tej lufie, to postanowiliśmy na razie zrobić eksperyment na tym karabinku w związku z wynikami. Jeżeli coś tam będzie wymagało dalszego jakby badania, to spróbujemy ewentualnie powtórzyć to na innej broni. Natomiast już mówię, dlaczego tak. Po pierwsze tak, strzelamy dużo na szkoleniach właśnie dwudziestką dwójką, to jest Vostok S M dwa, jeżeli ktoś go nie poznaje, to, to od razu tłumaczę, że to jest właśnie to. Kupiliśmy taki właśnie w stanie agonalnym, bez osady i zrobiliśmy sobie tego typu no, konstrukt, tak, czyli osadę samorobną. Ja wiem, że w związku z tym, że większość ludzi nie jest orłami i po prostu ma bardzo traumatyczne wspomnienia ze szkoły, to wszystkim się kojarzy z nogą od stolika szkolnego. Tak czy siak jest to kształtownik stalowy, który jest bardzo sztywny. Dodatkowo akurat tutaj ten płaskownik sięga prawie do samego wylotu lufy, co jest częścią innego eksperymentu, który już jest jakby kontynuowany, czyli gdzie podeprzemy broń, jak daleko od strzelca, czy będzie to wpływało na stabilność strzału. Wpływa. Im dalej, tym lepiej. Generalnie taka jest zasada, natomiast tutaj, tak jak widać, dzięki temu, że ta osada, która jest sama z siebie sztywna, wyciągnięta do samego końca lufy pozwoliła nam przy okazji bardzo łatwo połączyć lufę z osadą za pomocą obejmy, takiej właśnie opaski zaciskowej, też metalowej oczywiście, żeby to troszeczkę mocniej zdusić. No i teraz co my zrobimy w związku z tym, żeby pokazać, czy właśnie taka lufa swobodnie pływająca, czy taka lufa podparta będzie strzelać celniej. Jak to wychodzi w praktyce? Postanowiliśmy sobie zrobić to w ten sposób. Strzelamy trzema rodzajami amunicji. Federalem o standardowej prędkości, federalem o podwyższonej prędkości i S K Magazine. Ja strzelam trzy grupy bez tego ustrojstwa, Łukasz strzela trzy grupy bez tego ustrojstwa, potem strzelamy z założonym właśnie tym ściskiem też po trzy grupy, czyli każdej amunicji pięć strzałów swobodna lufa i pięć strzałów spięta do osady lufa. I zobaczymy, czy po prostu w związku z tym będzie jakiś ciekawy wynik, czy to ma wpływ, czy nie ma wpływu. Wow. Ładnie wybiło.
Wyniki strzelania widzieliście na bieżąco. Jeżeli chodzi o podsumowanie, e, różnice, których szukalibyśmy strzelając na ten dystans, strzelaliśmy na metrów pięćdziesiąt, dlatego że tyle pozwala nam oś tutaj na strzelnicy. Jeżeli miałbym powiedzieć, że coś wyraźnie wpływa na celność broni na tym dystansie, to szukalibyśmy różnic rzędu powiedzmy pięćdziesiąt procent rozrzutu. Jeżeli chodzi o te grupy, które macie tutaj uwidocznione przed sobą, to powiem tak, nie są to różnice znaczące, dlatego że mogły tutaj wpłynąć oczywiście na wynik błędy strzelca, mała ilość strzałów, jedno tylko powtórzenie eksperymentu powiedzmy z jedną daną amunicją, a nie na przykład kilkukrotne i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego robimy to tak, a nie inaczej? Zrobiliśmy to w ten sposób dlatego, że gdyby okazało się, że na którejś amunicji albo w którejś konfiguracji powiedzmy mamy faktycznie bardzo duży rozstrzał, wyraźny, dla jednej, czy dla dwóch, czy dla wszystkich amunicji, raczej spodziewałbym się, że gdyby to była taka faktycznie przepaść techniczna możliwości między lufą pływającą a zamocowaną, to przy wszystkich rodzajach amunicji powinno to dać o sobie znać. Gdyby coś takiego nastąpiło, to mielibyśmy jakby argument do tego, żeby badać dalej, tak? Natomiast w takim wstępnym, zgrubnym teście albo przedteście, można powiedzieć, nie udało się uzyskać żadnego wyniku, który wskazywałby na to, że coś wyraźnie dzieje się z celnością. Zmienił się punkt trafienia, natomiast nie zmieniły się jakoś znacząco rozrzuty. I teraz od razu mówię, o co chodzi. Są w literaturze jakiejś tam przedmiotu lepszej bądź gorszej, dostępnej w Polsce takie przypadki opisane, że komuś coś gdzieś się dostało między lufę a osadę i to mu zepsuło faktycznie celność broni. Konkretnie chodzi o skupienie. My mieliśmy przypadek taki, że w karabinku właśnie dwadzieścia dwa L R coś takiego się wydarzyło, że coś tam też się dotknęło pomiędzy lufą i osadą, także je połączyło pośrednio. Nie wpłynęło to na nic. No i teraz, tak jak widać tutaj, zmontowanie lufy bardzo ciasno na samym wylocie też nie zrobiło nic. Czy tak by było z bronią palną centralnego zapłonu strzelającą silnym nabojem, nie wiem.
Z bronią palną bocznego zapłonu strzelającego słabym, strzelającą słabym nabojem nie. Więc jest pole do popisu do dalszego testu, tak? Natomiast ogólnie jak ktoś chce wiedzieć na pewno, czy jego karabinek albo coś tam będzie miało z tym problem, musi sprawdzić sam. Doświadczalnie, bo teraz tak, ten temat bardzo często przewija się przy karabinkach typu A U R, czyli największym po prostu fantastycznym odkryciu amerykańskiej kultury, jedynym słusznym karabinku, i są oczywiście dostępne na rynku i takie, i takie wersje, czyli łoża swobodne, gdzie lufa w zasadzie jest dotykana tylko przez ten system gazowy i powiedzmy tyle. Są też takie, gdzie mamy zamontowaną jakąś tam plastikową taką ala osadę, która jest oparta z jednej strony na lufie. I z naszego doświadczenia, gdzie mamy jeden i drugi typ, nie wynika, żeby któryś był lepszy jeden od drugiego, tak? Bo w zasadzie ten, który jest z lufą podpartą, gdzie powinny być teoretycznie dodatkowe zakłócenia, strzela akurat lepiej. Jeśli miałbym wybrać jeden najlepszy wynik tego, czy tego, czy innego karabinka, no to on akurat wyszedłby lepiej. Także tutaj nie chciałbym formułować żadnej reguły. Wydaje mi się, że przy broni w tej chwili takiej, jaką dysponujemy, nie zauważamy tego zjawiska. Tak jak mówię, jest temat do dalszego testu po prostu przy amunicji znacznie silniejszej. Jeżeli uda się coś takiego zrobić, to oczywiście nagramy, jeżeli nie, to przy amunicji słabszej wydaje się, że nie ma to widocznego wpływu.